Żerujące gąsienice jedwabników, model sześćdziesięciokrotnie powiększonego pluskwiaka zwanego czerwcem polskim, czy szczury obwiniane za przenoszenie dżumy. To wszystko zobaczyć można na wystawie Via Regia – Szlak wędrówki gatunków.
W Galerii Miejskiego Domu Kultury od grudnia do początku maja zagościła u nas wystawa z projektu Urzędu Miejskiego w Zgorzelcu, jak i również Muzeum Senckenberga w Görlitz.
Na wystawie prezentowane są filmy i słuchowiska. Tu znaleźć można odpowiedzi na wiele pytań, między innymi jak w Polsce znalazły się różnego rodzaju zioła lecznicze, warzywa, a także owady i zwierzęta.
Możemy dowiedzieć się wiele interesujących rzeczy o ziołach, jak i również o gościach, które, nie, nieproszonych gościach, które też przemiesz- gościach, którzy przemieszczali szlaki z okresu, w okresie średniowiecza.
Wystawa prezentuje mało znaną stronę znanego szlaku handlowego Via Regia, który niegdyś łączył wschód i zachód Europy. Szlakiem tym przemieszczali się ludzie, ale także podróżowały rośliny i zwierzęta. Te chciane, ale i te niechciane. Multimedialna wystawa opracowana jest w języku polskim i niemieckim. Można ją oglądać w Miejskim Domu Kultury w Zgorzelcu do szóstego maja dwa tysiące dwunastego roku, codziennie od godziny czternastej do osiemnastej. Wstęp wolny.